Cześć, jestem Dagmara i dzisiaj będziemy robić stroik wielkanocny. Potrzebujemy do tego zajączka, kawałek kory, słoiczek szklany najlepiej, po jogurcie. Można taki jogurt znaleźć w Biedronce. Do tego mech, świeczka, kawałek jakiegoś patyczka i suchą korę. W takim razie zaczynamy od podklejenia suchej kory na tą większą korę. Bierzemy do tego klej na gorąco. Przyklejamy w tym miejscu. I tak to wygląda. Teraz przykleimy na to słoiczek, w którym jest już w środku mech. I przyklejamy go w tym miejscu. Przytrzymujemy chwilę, żeby dobrze się przykleiło. I w taki sposób ma to wyglądać. Teraz bierzemy świeczkę, przyklejamy ją w tym miejscu. Jak przykleiliśmy już świeczkę, przyklejamy teraz patyczek. W tym miejscu. Przytrzymujemy chwileczkę. Następnie bierzemy króliczka i myślę, że przykleimy go w tym miejscu. Też przytrzymujemy chwileczkę. Tak prezentuje się skończony stroik. Można go postawić na stół, komodę lub parapet. Mam nadzieję, że spodobał się Wam i wesołych świąt wielkanocnych.